Siemaneczko w 70. części Let's Play Gothic 2 Nostalgic Edition. Chodźmy poruszyć ostatni wątek. Nic między odcinkami nie robiłem, tylko się tam zregenerowałem. Chodźmy się <laughs> Jezus, oj, po robocie ciężki będzie ten odcinek do nagrania.
Hej, ty! Chodźmy uwolnić Gorna.
To nie takie proste. Gorn jest skazańcem. Przy odrobinie szczęścia Garond wyznaczy jakąś grzywnę, po której zapłaceniu Gorn odzyska wolność.
Tak, to możliwe.
Daj mi znać, gdybyś się czegoś dowiedział.
Aha, czyli wszystko jest na mojej głowie, no to świetnie. No ale dobra, od Miltena się sporo dowiedzieliśmy i to jest nasz stary kumpel. Tu mamy jakiegoś
Sam by na to nie wpadł.
kowala do bar.
Czego?
No przecież wiadomo o
Był taki kowal?
Możesz zrobić dla mnie broń?
Nie mam na to czasu. Ja tylko kuję broń, a Parlaf ją ostrzy. Wydawaniem oręża zajmuje się Tandor.
Okej.
Jak praca?
Zajmuje się kuciem oręża dla zamkowych rycerzy. Odkąd się tu znaleźliśmy, wciąż produkuje nową broń. Będzie nam potrzebna. Pokażemy tym przeklętym orkom, jak smakuje stal naszych mieczy.
Dobra, okej, kapuję.
Ej, Parlaf, pamiętaj, żeby dobrze naostrzyć te miecze. Tacy orkowie potrafią być naprawdę twardzi.
A tylko gadanie.
Dobra, jeszcze bym chętnie spróbował cię okraść, koleżko.
Chwila!
200 expa piechotą nie chodzi. Ile tam wpadło? 100? Się na tej bryłce rudy skupiłem.
Hej, ty!
No ale dobra, mniejsza. Nie, 210, dobra, coś mi się przywidziało. <clears throat>
Hej, co u ciebie?
A jak ci się wydaje? Całe dnie spędzam przy toczydle, ostrząc broń. Wczoraj Engor znów zmniejszył nam racje żywnościowe. Jak tak dalej pójdzie, pozdychamy z głodu. Chyba że wcześniej powybijają nas orkowie. Tak czy siak, niemiła perspektywa.
No pewnie. Mam wrażenie, że te głosy podkładane tutaj na tym zamku pod tych bohaterów to są jakieś takie... Jakieś kurwa idiotów, <laughs> no. Oj.
Kim jest Engor?
Engor zarządza zapasami i przydziela racje żywnościowe. Co tydzień mniejsze. Jasne, można się z nim potargować, ale do tego trzeba mieć gotówkę.
A ciebie na to nie stać?
Z tego, co tu zarabiam, starcza najwyżej na kilka rzep.
Co słychać?
Ten cholerny Engor chce...
Gdzie znajdę tego Engora?
Jest w komnatach rycerzy. Dostaniesz się tam przez najbliższe otwarte przejście obok kuźni.
Dobra, ogarniemy temacik, tylko najpierw do magazynu. Pytanie, czy mogę tam wejść. Tak, znaczy mam ten klucz. Okej. Nikt nawet nie widzi w tym problemu, także fantastycznie. Kurwa, chciałem te pieprzone drzwi zamknąć. O, dziękuję. Trochę tu ciemno. Rozejrzyjmy się, co my tutaj mamy. Dobra, strzały się przydadzą, na pewno. Troszkę złota. Ale to była skrzyneczka otwarta. Zobaczmy takie zamknięte. Teraz będę się bawił z tym. Tu już zdecydowanie lepiej. Strzały jak najbardziej. Jako łucznik amator lubię takie kuferki. To są jakieś drzwi. Myślałem, że będę musiał się z nimi mordować, ale nie. Okej, trudniejszy zamek. 3. Dobra, poszło. Bryłka rudy, zajebiście. To jest akurat wartościowa rzecz. Kto by pomyślał, że bryłka rudy będzie tyle warta w tym <laughs> miejscu, nie? Ech, kto by pomyślał. Dobra, tu mamy kolejne dwa kuferki. Aj. Raz, dwa, trzy. Dobra. Nie są skomplikowane te kuferki, ale widzę, że też nie będzie z czegoś zajebistego. Pytanie, nie, nic nie mogę zdjąć z tego stojaka, szkoda. Najdź. Dobra, nawet fajnie poszło. Smoła jak najbardziej dobra. No, powiedzmy bez rewelacji. No coś tam było do wzięcia, ale żadnych cudów to tutaj nie było w tym magazynie. Dobra. To już możemy pochodnie schować. A możemy i tutaj troszeczkę się rozejrzeć. Jakieś takie rzeczy wartościowe. Aha, jest gościu od zapasów. Chyba się nie pogniewa, nie? Jak troszeczkę sobie pogrzebiemy.
Dobra, i do niego mamy interes.
Hej!
Ach, więc to ty jesteś tym człowiekiem, który przekroczył przełęcz.
Tak.
Dokładnie.
Wspaniale, jestem Engor. Zajmuję się tą ekspedycją. Tylko sobie nie myśl, że możesz dostać cokolwiek za darmo. Z drugiej strony, jeśli masz w kieszeniach trochę złota, zawsze jestem gotów ubić jakiś interes.
Co ty nie powiesz? Co ty kurwa nie powiesz? No, nie możemy go okraść.
Pokaż mi swoje...
Szkoda. Dobra, już widzę, że nie masz nic dla mnie. No oprócz, no masz trochę miksturek, więc może nie przesadzajmy. Coś tam ma. Pierścień wiecznych zwycięstw, amulet ognia, dobra. Obudzenie golema zawsze się przyda. Mapa górniczej doliny. A czekajcie, ja mam... A nie, jednak możemy go okraść. Mam mapę górniczej doliny, nie. Dobra, tam była tylko ta przy Miltenie na tym pulpicie.
Hej!
Mhm. No na to liczyłem, dobra, fantastycznie.
Podobno to ty jesteś odpowiedzialny za rozdzielanie racji.
Zgadza się. A co? Może mam cię jeszcze nakarmić? Jeśli czegoś chcesz, musisz za to zapłacić, jak cała reszta.
Być może będę mógł pomóc.
Pewnie. Czemu nie? Przyda mi się pomoc.
Co jest do zrobienia?
Nasze zapasy żywności są niewielkie. Szczególnie potrzeba nam mięsa. Zatem jeśli mógłbyś dostarczyć nam trochę mięsa, surowego lub gotowanego, szynki lub kiełbasy, bylibyśmy ci bardzo wdzięczni. Co ty na to?
Żaden problem.
Pomożesz nam?
Mam sporo mięsa.
Nie martw się. Przyniosę ci mięso.
2 tuziny sztuk mięsa pozwoliłyby mi napełnić kilka głodnych brzuchów. Wróć, kiedy już zdobędziesz mięso.
Dobra.
Hej, ty!
Nie ma problemu. Czy ja wszystko u ciebie sprawdziłem? No właśnie, nie wszystko. Siarka się może przydać. Przepis na potrawkę z chrząszcza. Nie jestem ciekaw, ile mi wytrychów zostało, bo żebym się nie obudził z ręką w nocniku. Nie, oj. Spoko.
Proszę, przyniosłem ci coś.
Przyniosłeś wystarczająco dużo mięsa. To powinno wystarczyć na jakiś czas. Ale nie myśl sobie, że cokolwiek dostaniesz za darmo.
Dobra, niech ci będzie, kurwa. Żebyś te racje zwiększył, to będzie zajebiście. A tutaj w tym pomieszczeniu był ten kurwa cieć w jedynce, który dał nam w mordę, nie?
Zrobiłbym to inaczej.
Dobra, z tą nie pogadamy.
Przecież on wiedział już o tym wcześniej.
Chodźmy do tego gościa, może przekażemy mu jakąś dobrą nowinę.
Hej!
A nie, gówno przekażemy, okej.
Nie rozumiem w ogóle, dlaczego cię tak przejmuje.
Szkoda.
To rzeczywiście prawda.
Tu są sami rycerze? Tak, dobra.
Mam własne zdanie na ten temat.
Tutaj chyba jest... Nie, też jest rycerz.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Dobra, to jeszcze pokręćmy się tutaj. Czy tu są komnaty? O, kominek? Nie kojarzę tutaj. Kominka, no ale dobra. Jestem ciekaw, czy tutaj się coś zmieniło. Kusi mnie to sprawdzić, te lochy, zobaczymy. Jak to tutaj wygląda. Co tutaj ciekawego się pozmieniało.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Jest tutaj coś do zebrania? Jakieś smaczki związane z jedynką? Czy to jest kompletnie puste miejsce? Ach, myślałem przez chwilę, że jakiś tam zwój jest, jakaś notatka, nie? Ale nie, nie. Przeliczyłem się. Myślałem, że w tym odcinku zwiedzę już cały ten zamek, ale nie, nie ma takiej opcji. No jest tutaj sporo opcji dialogowych, taki po prostu luźniejszy odcinek, ale takie też są potrzebne.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Nie wiem, gdzie ta nasza dziewoja poszła. A, tam biega. No, nie wiem, czemu otworzyła te drzwi. Ciemne grzyby akurat się przydadzą. Wiadomo z jakiego powodu. Kompletnie nic. Kompletnie nic się nie dzieje.
Musiały pojawić się problemy.
Skrzynia jest. Notatka Bulita. Mocno zwietrzała strona, której pismo z trudem daje się rozszyfrować. Zdaje się, że jej autorem jest strażnik imieniem Bulit. A propos smaczków, a propos smaczków. Teraz to sobie przeczytamy. Stare monety. I dużo jabłek, znaczy dużo. Jezu, ile ja się kiedyś tych jabłek naszukałem. Zaraz na początku gry. Dobra, co my tu mamy? Gomez oszalał. On naprawdę chce, żeby strażnicy podstępnie zabili wszystkich magów ognia i to tylko dlatego, że Corristo, ten głupi arcymag, otwarcie przeciw niemu wystąpił. Lepiej odłożę trochę zapasów na złe czasy. Nigdy nie wiadomo, co nadejdzie. No, nadeszły cholernie złe czasy.
Dokąd chcesz się udać?
Po drabinie do góry, skarbie. Po drabince.
Strzały, okej.
Nikt nie chce wiedzieć.
Dobra, jakieś pojedyncze bryłki rudy. Albo coś innego. W lewo chyba było do wyjścia, ale te... O kurde. Dobra, udało się. Aha, i te są chyba... Tu się chyba dało wejść od zewnętrznego pierścienia w jedynce tędy, nie? Czy mi się coś pomyliło?
To się nigdy nie zmieni.
Co mamy? Skręt z bagiennego ziela, okej. Może znowu jakieś notatki nam wpadną w ręce albo coś w tym stylu? Chyba nie pamiętam, czy ta notatka jest w normalnym, znaczy w goticzku bez modyfikacji.
Trzymam się od tego z daleka.
Możemy jedynie przeczekać.
Wcześniej czy później musiało się.
Dobra, pięknie poszło.
Naprawdę tak myślisz?
Jakieś fanciory, bryłka rudy. No to przy obecnej cenie to taka bryłka to jest fajne znalezisko.
Musimy się lepiej trzymać.
Chodź, chodź tutaj, skarbie.
Nie chcę już o tym słyszeć.
Aha, i tu mamy... A tu jest zabite dechami. O proszę. To się tego nie spodziewałem. To jak oni tutaj... A nie no, wchodzą tak jak my tutaj weszliśmy. Dobra. A co mamy tutaj? A, to jest ta kratka na środku. Dobra. I nic więcej nie ma. Aha, a tu jest po prostu ślepy zaułek. Okej, no sporo łażenia. Trochę myślałem, że więcej będzie jakichś fanciorków albo coś w tym stylu, no ale dobra. Przynajmniej jedną miejscówkę mamy odhaczoną, więc okej. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Tych drewienek chyba też normalnie nie było. Nie wiem, czy tutaj jest sens chodzić po tych lokacjach. No, otwórzmy jakiś tam rutynowy kuferek, ale tutaj to chyba... A Jezus. Chyba nie ma sensu. O nie. Nie, nie, nie. Całkiem niezły kuferek, kurwa. Ej, jeszcze lepszy niż te w magazynie. Dobrze, że drzwi są już przynajmniej pootwierane. Się nie muszę babrać. Pozmieniało się coś. Te miejsca są bardziej dopieszczone, takie pełniejsze. To normalnie to chyba było... To dużo, dużo gorzej to wyglądało. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, więc się troszkę rozejrzymy.
Czy nie wiem, czy nie powinienem tego zostawić na robotę poza odcinkiem, no ale dobra. Już trudno. Weszliśmy tu, to po sobie pochodzimy.
Nie zasłużył sobie na to.
Na górze chyba będzie do kołowrotka, żeby się dostać.
Mam swoje zdanie.
Ajdź. Dobra, 3 piwka, niech będzie. Coś tutaj jest. No, mają problem z jedzeniem. Kurwa, szynka leży na ziemi. Mamy problem, kurwa. Daj mięsa, bo nie mamy. Szynka leży na ziemi, no.
Wszystko, co się
Zajebisty mają problem. Dobra, jest na górze jakiś strażnik. To chyba ta wieża, co była w cutscence. Co tu spłonął gościu? Bardzo możliwe. Boję się, że nasza pani zaraz zginie.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Okej, wszystko się przyda.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Widzę, że ten odcinek to spędzimy na otwieraniu kuferków. Może powinienem to zrobić poza odcinkiem, ale to nie są pojedyncze chatki identycznie wyglądające, tylko mury. Tutaj widzę, że fajnie to wygląda, że tutaj nie jest to puste, nie jest to wydmuszka, tylko jednak fajnie to jest uzupełnione. Dużo lepiej mi się to zwiedza, nie? Zawsze coś jest do podniesienia, jakieś skrzynki, srynki, jakieś pierdolniczki i tak dalej. Podoba mi się to.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
To mi się podoba, dobra. O i tu nawet mamy jakąś skrzyneczkę.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
No ty kurde gnoju. Naprawdę? Co za uparte małe gówno. No piorun kulisty, ale sporo też złota. No i ktoś miał rzepę na czarną godzinę odłożoną.
Mówią to i o.
Spoko. O, zwój. Czy jest tutaj opcja, żeby zejść jakoś po drabince?
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Nie szczególnie, ale jest chyba opcja, żeby sobie po prostu zeskoczyć.
Trudno być tego pewnym.
Powiedzmy, że nawet żyjemy. Strażnicy. A co tu się dzieje?
Czemu nikt mnie nie słucha?
Hej!
To są chyba jacyś niewolnicy? Czy tam skazańcy?
Ode mnie tego nie dostał.
O, proszę.
Hej, ty!
Wszyscy tutaj umrzemy.
No, to sobie pogadaliśmy.
Hej!
Mnie nie słucha.
Wszystko przez Rudę. Ciągle to.
To zajebiście, to sobie pogadaliśmy.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Stół warsztatowy, no to nas nie obchodzi. Kamień do obróbki?
Nie wiem już, w co wierzyć.
Okej.
Będę się lepiej trzymać od
Kuferek.
Powinien był wiedzieć.
Młotek. No, tam coś leży, jakieś winko? Nie. Menzurka. Ej, jakiś taki skazaniec z imieniem by się przydał.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje. Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Nie chcę już o tym słuchać. Wiesz, mówi się o tym i o tym.
Coś się stanie? Czy to jest po prostu animacja dodana?
Trudno być
Ale i tak fajnie.
Naprawdę sądzisz?
I tak fajnie. Mówiłem właśnie, że takie pierdoły mnie cieszą.
tego pewnym.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Mówią to i o.
No i ty kurde gnoju. Dobra. 5 wiatru i troszkę złota, okej. Coś tam zawsze wpada.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Dobra, to możemy sobie tak zeskoczyć.
Nie może tak dalej być.
Po prostu trzeba odczekać. Nie chcę już o tym słuchać.
Dobra, to sobie możemy ten zaułek sprawdzić.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Ja bym tego nie zrobił.
Kogo my tutaj mamy?
Po prostu trzeba odczekać.
Musiały pojawić się problemy.
Tu chyba mieliśmy kuchtę.
Nie może tak dalej być.
Jakichś kucharzy? Nie, Brutusa tutaj mieliśmy. A, tego to chyba tchórza, nie?
Hej! Czym się tu zajmujesz?
Szkolę chłopaków. Uczę ich, jak wyrobić sobie stalowe mięśnie. Zajmuję się także więźniami. Jestem dla tych bydlaków jak cholerny ojciec. Ale przede wszystkim potrafię zmusić ich do mówienia. Wierz mi, wiem, jak każdego skłonić do mówienia.
Brzmi strasznie przyjemnie.
Ale te zawszone tempaki, których tu teraz mamy, nie mają zbyt wiele do powiedzenia. I nie pozwalają mi zająć się tym Gornem.
Możesz mnie przeszkolić?
Pewnie, pomogę ci stać się silniejszym, ale nic za darmo.
Ile chcesz?
No tak.
Wychodzisz poza zamek, prawda? Oto moja propozycja. Mój czeladnik Den uciekł podczas ostatniego ataku. Zawsze strasznie łatwo ulegał panice. Ale nie zwiał z pustymi rękami. Zabrał ze sobą zawartość naszej skarbony.
Jakiej skarbony?
Mamy skrzynię, w której przechowujemy zgromadzone rzeczy. To była okrągła sumka. W skrzyni znajdowało się 200 sztuk złota i trochę cennej biżuterii. Jeżeli przyniesiesz mi złoto, będziesz mógł zatrzymać biżuterię, a ja cię przeszkolę.
Coś nowego?
Wszystko jest takie ciche. Nie ma nowych więźniów, nikogo, kto potrzebuje pomocy w znalezieniu właściwych słów. Szkoda.
Tu mi się coś pomyliło. Myślałem, że to będzie taki tchórz, ale nie, nie.
Ej, ty! Wiesz, gdzie skierował się Den?
Jak najdalej stąd. Myślę, że mógł udać się w stronę przełęczy.
Dziękuję. To bardzo pomocne.
No cóż mogę powiedzieć? Nie mam pojęcia, dokąd poszedł.
Okej. Dobra, nie, na razie mu nie dajemy złota. Może poszukamy tam kiedyś przy okazji. Chociaż my przyszliśmy od przełęczy i tam nikogo nie było. Oj, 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 tak. Właśnie dobrze, że tego save'a zrobiłem. Tak myślałem, że kurde. Już jedną skrzynię stracił tam skarbonę, to więc tu może być problem. No ale dobra. Jeszcze na koniec...
Trudno mi w to uwierzyć.
Nie wiem, tak siedzi dziwnie za tymi skrzyniami. Jeszcze na koniec możemy z tym gościem pogadać.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje. Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Dobra.
Kogo pilnujesz?
Nie wiem już, w co wierzyć.
Więźniów.
A kogo dokładniej?
Kilku skazańców i najemnika Gorna.
Przecież
To twardziel, silny niczym wół.
było oczywiste.
Ledwo obezwładniło go czterech mężczyzn.
Po prostu trzeba odczekać. Czy możesz mnie wpuścić do lochu?
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Nie, nikt nie wejdzie do lochu. Dotyczy to każdego, ciebie, Miltena i całej reszty.
Mówią to i owo.
To nie jest knajpa, gdzie można wchodzić i wychodzić, kiedy ci się tylko spodoba.
Mam swoje zdanie.
No dobra, dobra.
Zapamiętaj to sobie.
Już zapamiętałem.
Przyszło mi to do głowy.
Nie zrobisz dla mnie wyjątku?
Nie.
A jeśli ci zapłacę?
Czemu
Nie.
Trudno być tego pewnym.
Czy ty nigdy nie sypiasz?
Nie.
Nie, dzięki łasce Innosa nie potrzebuję snu.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Okej. No tak myślałem, <laughs> że się z nim nie dogadamy.
Kiedy to znowu ma?
Ale dobra, no myślę, że w tym odcineczku to będzie na tyle.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Dobra, czyli została nam ta stara rezydencja magnatów do sprawdzenia.
Nie może tak dalej być.
I tyle, i nic więcej. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Było oczywiste.
Nie, to już mam wszystko obgadane, dokładnie. Dobra, także wpadajcie do opisu pod filmem. Trzymajcie się i na tyle. Dzisiaj już były te działania modyfikacji zauważalne bardziej, jak dla mnie oczywiście, bo widzę, że zawartość tych murów, wnętrze i pomieszczenia, fajnie, naprawdę fajnie to się sprawdzało.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Dobra, ale to tyle na razie.
Możemy jedynie przeczekać.